O, zawieź mnie, Grzegorz.
Damy radę, Erwin! Wsiadam na rower.
Zawieź mnie. Czy zdaje sobie pan sprawę, co oznacza kara śmierci? Oznacza to, że jeżeli przegra pan, to pan umrze. Jakie ruchy ma! Ale... No i masz kur... Cyty ucyby cyry, umyny sypyky ucyby wszyscy oky.
Ja wiem, się zaraz na serio na szpital musiał jechać.
To sobie jak najbardziej przejdziemy.
To już dziecko pok.
Mateo? Dziękuję bardzo, to już dziecko. Ja nie będę płacił alimentów. Ja nie będę płacił alimentów. To na pewno. To na pewno nie. Dia Garson, gorzej nie będzie. No. <laughs> Proszę bardzo, mamy go.
Uważaj.
No to jest do pis...
Uważaj.
Kur... Jadę prosto, no co wybuchło?
Nic, kurwa, nie wybuchło.
Dobrym przyjacielem Luisem, moim bratem.
Luisem, tak. Luis.
I zostaliśmy pobici, połamano mu wszystkie palce i go kopali, go wyzywali.
Boże.
Boże. A.
Nie!
Szanowni państwo, nie załamujmy się, załatwimy to, macie moje słowo. O kur... O kur...
Proszę, że odejdzie pan stąd, odejdzie, odejdzie pan.
Ja się tu obudziłem, ja odjadę, kur...
Dobrze, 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 odejdzie pan.
Dobrze, <laughs> przepraszam, ja się tu obudziłem. Ale no co, ja nic nie zrobiłem jeszcze, kur... Dobrze, dobrze. Ja pier... Czekaj. Kurwa. A jak się ten w dreadach nazywa? Nie multi, nie multi, mopik.
Mopik.
Okej.
Young Multi.
Dobra, dobra. Dobrze, a może pan krzyczeć?
Krzyczę.
No dobrze.
Głośno mam krzyczeć?
32!
Mogę drzeć mordę też!
Pan drze mordę!
Drę mordę!
Zajebiście!
Co pan chce, żeby panu wykrzyczał?
Dobrze! Co? Nie słyszę!
Aaaa!
A Montana się znalazł?
Znalazł się, no ale goły i wesoły.
Szkoda. Goły i wesoły. No, o tym mówię.
I to dosłownie, w samych majteczkach.
No. Jezus Maria, no przecież to jest prostytutka, już można by rzec o nim. Kiedyś był inny. Jak się rozbierał, to w jakimś konkretnym celu, a teraz? O, zależy Montany na paleto w majteczkach. Nie, to naprawdę, nie, okej. Bardzo, bardzo ciekawe są te wszystkie rzeczy, jakie pan mówi. Z kreatywnym grałem, bo zawsze można było z nim robić jakiś content, ale obecnie on po prostu, nie wiem, blokuje cię
Tak się działa.
Jaki jesteś mądry, Dia.
w każdej akcji. A no nie chcę grać z
Jada, bo wtedy ci prąd nie przejdzie.
Wiedziałem, że Geralt miał sporą wiedzę na różne tematy, ale aż taką?
osobą, która mi po prostu blokuje jakieś akcje i nie wiem, po prostu niekomfortowo się przebywa w jego towarzystwie.
Ostatnio też zacząłem ważyć eliksiry. Widzę w
Człowiek ma nick kreatywny, a kreatywności w tych akcjach jest zero, za grosz. Skrypt, Mr. Scripters powinno być, albo scriptive. Nie wiem, znowu latam. I o tym mówię, o tym mówię, o tym mówię, dobrze.
<laughs> Kurwa.
Jakie schorzenia posiada tutaj zatrzymany? Sugerowałbym, aby zamiast wyroku zastosowane zostało długotrwałe leczenie sponsorowane przez państwo, aby wyleczyć te jego straszne schorzenia.
Trochę racji ma. I ty, Wanka, takie rzeczy, a już miałem ci moda dawać.
Druga sprawa.
No ale jak tak, to fuck you.
Aby zamiast wyroku w więzieniu stanowym do ukończenia 21 roku życia został umieszczony w zakładzie poprawczym na okres... Kiedy się urodziłeś, Enrique?
16 kwietnia.
Na
Erwin nagryzł do pterodaktyla. Halo, halo, tak, witamy serdecznie. Słuchajcie, ja bym zaproponował takie rozwiązanie sprawy.
Bardzo przepraszamy, ostatnio mamy problemy ze smokami.
Jak zresocjalizować młodzieńca? Ja wiem jak. Ja wiem, jak zresocjalizować młodzieńca.
Pan jest przykuty, ja przypominam, że pan ma przykutą
Pan jest przykuty.
Pterodaktyl nie
Pan jest
rękę.
ma kciuków i przeciwstawnych,
przykuty do stołu.
Pterodaktyl lata.
więc jemu to nie działa. Taka będzie twarda ręka.
Wyszkolenie poprzez pracę.
Daddy.
Bardzo szanuję.
Powiedz do mnie, młody tatusiu.
Tak.
No Enrique, nie powiesz do tatusia?
Jak to Enrique.
Enrique, bo inaczej będzie więzienie.
Enrique. No.
Będzie karny Jerzyk.
No Enrique, no trzeba tutaj szanować.
No, Enrique.
Bardzo dobrze.
A powiedz
Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Bardzo ładnie.
daddy.
Daddy, daddy.
No to panie Owen
Ale to
Tak się uczy
chyba sprawa
nie, no ale
młodzieńca.
załatwiona.
panie Erwinie mi się wydaje, że Daddy Erwin musi być, no to już po całemu, to nawet nie umniejszałem.
Zamknij kondonie. Dajcie, co, Teresy trzeba zadzwonić.
Dobrze, daję ci telefon, żebyś zadzwonił do Teresy.
Nikola, no pojechał cię, chyba go nie adoptujemy, nie?
No ta, jesteś wolny, możesz zapierdolić.
Jesteś wolny. Ale jest pokaz, co? A powiedz jeszcze raz, tatusiu.
Tata. Nie, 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 nie. Nie!
Tatusiu, powiedz!
Nie, tatusiu.
No!
No.
<laughs> Dobra, ostatnia i lecimy.
To co, o 5...
Ja pierdzielę. Nie, nie, o 5 nic. Dobra, otwieram ostatnią i jedziemy.
Nie?
Nie, nie, bo nie ma co stać tutaj. O, znowu punkty.
Trochę przykro, wiesz? Porosat. Ja nie wiem czemu, ale w skrzynek trafiłem.
Dobra, jeszcze dwie.
Zamknij ryj, stara kur...
Poddajesz się w tym momencie.
Cię kurwa.
To wy macie problem.
Dlaczego babka
Babka wtargnęła do środka.
Puszczaj babcię, ty hultaju!
targnęła do środka jest naszym kolejnym donusowym zakładnikiem?
Puszczaj mi, hultaju!
Chcę za nią 10 dolarów.
Czy ją po dobroci?
10 dolarów.
10.
Brama jest otwarta, bo ja widzę zakładnika.
Tak, brama jest...
Brama jest otwarta. Proszę, proszę. Dobra, był błąd, okej. Był błąd. Zapraszam. Alex Andrews oraz babka.
Dawajcie moją babeczkę!
Pana zabiję.
Jak to mówią, babka z Rikczem.
Dobry. Dzień dobry.
Oto babeczka.
Babcia przyszła po babeczkę, kurwa, się nie chcę przypierdolić.
Proszę bardzo.
Dziękuję. I co, kurwa, tak ciężko było do załatwić babci?
Proszę.
A nie, nie przejdę, kurwa.
Nie rzucam jeszcze, kurwa!
Nie wiem, no po prostu zaraz się obrzygam. Kurwa mać. <laughs> No nie wiem, to jest jakiś trolling, ja jestem sabotowany, no zamknęli mnie w przesłuchaniówce i no zaraz zadzwonię, no nie wiem, mam tu stać? Reloguję i się spawnuję na apsach, no przecież, nie wiem, wyjebam. Reloguję na apsach, no przecież wypierdolę mam. Zaraz ktoś do pana podejdzie i se stoję. Nie ma mnie już tam, kończę ten, nie wiem. Ewron, czy planowane są jakieś zawody beatboxów w GTA? Może mogłam ogarnąć fajnego jurora na jeden raz? Nie. Nie.
Jedźmy, jedźmy.
Carbonara, zabeatboxuj.
Popatrz.
Davidku, zabeatboxuj.
Ja nie, bo mnie tak gardło napierdala, stary, nie chcę.
Laborant, zabeatboxuj. Widzisz, jest ten mamiko, potencjału nie ma.
Weź, bo się kurwa oplujesz, człowieku, bo się oplujesz.
Idę kolejny dźwięk.
Babka, babka!
Przynajmniej się miejsce zwolniło.
Oj! Oj!
Co ty robisz tym kurwy kłakiem?
Oj!
Ała!
Oj!
Ała!
Oj! A! A!
Cześć, Fido.
Wielu nam życzy upadku i czeka. Nie ma, robię jak ramen u boku mam.